Ogórki.
Na sucho? Nie przejdą.
Zaprawy sama robię.
Ma przyszłość ten sklep.
Panie prezesie, no ta może się za bardzo nie zna. No, ale ma to coś, nie?
Biust, Rysiu. To się nazywa biust.
To co, panowie? Może na dwie bramki spróbujemy?
A można wiedzieć, jakie pan pali?
Sporty. Ojciec za komuny w fabryce pracował. Sam nie palił, do domu znosił. Trochę jeszcze zostało.
Czyli jak to mówią, sport to zdrowie. <laughs> A dlaczego tu nie ma tabliczek, za co to wygrałem?
No bo prezes prosił o puchary, no to wziąłem i zamówiłem, nie?
O. Ten chce mieć za Ligę Mistrzów.
Kocham sport i piłkarzy.
Damy pani znać. Rozpatrzymy pani kandydaturę. A to nie trzeba było jak w normalnym zakładzie albo jak w państwowym przyjąć kogoś znajomego, tylko trzeba było się ogłaszać?
No bo myślałem, że prezes sobie sam wybierze, no.
Sam to ja sobie mogę wybrać kotleta z karty. Nasza drużyna musi walczyć o najwyższe trofea.
Polska Gola. Nowy serial komediowy z tęczą i piłką nożną w tle.